Czy na ostatki się gdzieś pan wybiera?
Wybiera się pan.
A wie pan, kiedy są ostatki?
W sobotę.
Tak, ale którą?
W tą, czy nie?
Nie.
Nie? To
A proszę powiedzieć, co się teraz tańczy na karnawale?
nie będę się, proszę pani, wypowiadał.
Jakieś zabawy karnawałowe?
Nie, raczej nie.
Ostatki?
Mm-mm.
Może pani y, powiedzieć, że ta tradycja imprez karnawałowych zanika?
Szczerze powiedziawszy, jest mi trudno powiedzieć. No nie wiem, bardziej się bawią osoby starsze jednak niż młode.
A to młode się nie bawią, tak?
Znaczy, chodzi mi o to, jeżeli chodzi o zabawy karnawałowe.
Mhm. Czyli starsi się bawią, tak?
Raczej tak, no z tego co widzę po moich rodzicach na przykład.
Że oni chodzą, a pani nie.
No raczej nie.
A powiedz mi, twoi rodzice może ktoś chodzi na imprezy karnawałowe, bawi się?
Mm, Nikt u mnie.
Tak, czyli t- t- tradycja zanika według ciebie?
Mm, Trochę zanika, ale imprezy są organizowane.
Dobrze. A wiesz, co się tańczy podczas tegorocznego karnawału?
Nie.
Czy chodzę na imprezy, na karnawałowe? Może na takie prywatki bardziej. Na takie kameralne spotkania.
Ale... Y, czyli taka tradycja wielkich bali karnawałowych już powoli zanika?
Ja myślę, że to zależy od środowiska, od kręgu ludzi. Że to nie jest taka tradycja, która zanika. To jest tak, że jeżeli jest jakaś fajna grupa, znaczy jeśli jest grupa ludzi, która lubi korzystać z takiej formy zabawy, to na pewno w dalszym ciągu korzysta. Ale nie, nie słyszę, żeby takie bale były jakoś organizowane specjalnie. Może bardziej, może bale, może ja się źle wysłałem, może nie bale, tylko takie jakieś y, imprezy gdzieś w restauracji, o może w tym, w tym sensie. Bali chyba jest mało.
A co się tańczy podczas tegorocznego karnawału?
No ja myślę, że wszystko to, co jest modne, czyli to zależy, co w danym momencie D J puści. <laughs> czyli, czyli to może być wszystko. Może być muzyka dyskotekowa, może być walc, może być polka. No jest bardzo różnych, bardzo dużo różnej muzyki, przy której można się świetnie bawić, jeśli chodzi o taniec.
Myślę, że drugiego marca się gdzieś wybierzemy z mężem.
Y, Co się tańczy podczas tegorocznego karnawału? Są jakieś specjalne?
Myślę, że salsę. Na pewno.
A czy wyda- nie wydaje się pani, że tradycja wielkich bali karnawałowych zanika?
Y, Troszkę tak, a i smutno to jest właśnie. Lepiej jakby były te bale jeszcze.
Yy, tak widzę, że chyba starsi by się bardziej bawią, a młodzi no...
Znaczy powiem pani szczerze, że nie. Że my tak samo bardzo chętnie chodzimy na takie imprezy.
Ale jeszcze pani nie była.
Nie, jeszcze w tym roku nie zdążyłam niestety.
Nogi mnie bolą, ja nie mam siły.
Ludzie się bawią. Jak mają zdrowie, to się bawią.
Dobrze, czyli trzeba mieć zdrowie i chęć.
Tak, tak.
I pieniądze.
No i pieniądze.
Jak się bawisz podczas tegorocznego karnawału? Chodzisz gdzieś na jakieś bale, zabawy?
Tak, oczywiście byłem ostatnio, w, by, ja byłem ostatnio w Kamelocie, byłem i, i, i się nie, i, i być, byłem z przyjaciółmi po prostu z, z paczką ze szkoły.
Okej, super. Co się tańczy teraz podczas tegorocznego karnawału?
Wszystko się tańczy.
Nie ma jakichś tam specjalnych wymogów?
Nie, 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 nie ma, nie ma.
Czyli uważasz, że tradycja karnawałowa dalej trwa i należy się bawić?
Tak, oczywiście.
W ogóle nigdzie nie chodzimy. Tu nie mam czasu, jestem
Ale na zabawy nie chodzi pani?
Nie, nie.
Czy tradycja zanika?
Wie pani co, może u starszych osób tak, bo są zbyt zapracowane, zbyt zajęte. U młodych myślę, że nie.
No to pani jest młoda i...
<laughs> Nie, nie mam czasu na zabawę.
Chodzi pani gdzieś na jakieś imprezy?
Chwilowo nie.
A ostatki będzie pani gdzieś szła?
W domu razem z dziećmi.
Y A proszę powiedzieć, czy ta tradycja bali karnawałowych zanika? Coraz mniej osób się bawi.
Uważam, że jest coraz więcej.
Tak?
Tak. Ja wyjątkowo siedzę w domu, ale inni się dobrze bawią.
Czy bawi się pan podczas tegorocznego karnawału gdzieś? Chodzi pan na zabawy?
Y a co to za karnawał?
Nie wie pan, że jest karnawał teraz?
Y, wiem, że jest karnawał. Y, to znaczy, y, myślałem, że jakaś specjalna impreza tutaj w Dębicy. Y, chodzę, chodzę na różne zabawy, wiadomo, no jak to, jak póki jeszcze jest wolny czas, to, to wiadomo, korzysta się z tego, z tego czasu.
Co się teraz tańczy podczas tegorocznego karnawału?
O, wie pani, ja akurat lubię przeróżne tańce i też e, e, myślę, że to zależy kto co lubi. Zależy kto co lubi, bo <clears throat> gdzie się nie pójdzie, gdzie się nie posłyszy jakiejś takiej własnej muzyki, która jest dopasowana do naszego stylu, to myślę, że zatańczy się wszystko.
Domowo, domowo.
A ostatki planuje pani?
Tym razem jako babcia i domowo. <laughs> Po raz czwarty.
A proszę powiedzieć, czy tradycja takich bali karnawałowych dużych powoli zanika?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Że w tej chwili ludzie są bardziej nastawieni na imprezy domowe z różnych względów finansowych, życiowych. No i czasy się troszeczkę zmieniły.
A na ostatki się pan wybiera?
Może się kiedyś wybiorę, ale na razie nie.
A czy nie wydaje się panu, że taka tradycja takich dużych bali powoli zanika?
Nie, mi się wydaje, że właśnie ludzie teraz bardziej chodzą na te, kar- na te zabawy.
Tak, chodzą, ale pan nie chodzi.
Tak, chodzą. Nie, ja akurat jeszcze nie byłem.
Nie wydaje się panu, że ta tradycja takich bali karnawałowych zanika?
No, do rację pani ma. Wszystko przez te internety, telewizory. Gdyby tego nie było, to by na pewno było inaczej.
No i jeszcze dzieci, to już na pewno nie ma.
To tak jak pani, no absolutnie, praca od rana do wieczora, dzieci, obowiązki, tak.
Czyli na zabawę nie ma.
Nie, nie, teraz nie.
Idzie pani gdzieś na ostatki?
Idę.
Aha, ale proszę powiedzieć, czy taka tradycja bali dużych, karnawałowych powoli zanika? Czy się bawią jeszcze ludzie?
Jeszcze się bawię.
Jeszcze się bawią, ale pani dopiero na ostatki.
Tak.
Co się tańczy podczas tegorocznego karnawału?
Nie wiem, zobaczę dopiero.
A co się należy ubrać na karnawał?
Nie wiem, jakieś chyba ciemne, no nie wiem, jeszcze nie myślałam nad tym.
Nie, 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 nie.
A dlaczego?
Proszę panią, czasami nie ma czasu, bo trzeba wnuki. Akurat miałam też wnuczki na feriach z Krakowa. Częściowo teraz była wnuczka tutaj z Dębicy, bo z Podkarpacia. A po prostu już mówię, może się czasami nie chce.
A dzieci chodzą?
No dzieci, wie pani co, też, bo pracują, teraz się pracuje długo. Jak wracają z pracy o osiemnasta, siedemnasta, to po prostu trzeba się zająć dziećmi, odrobić lekcje i po prostu nie ma kiedy.
Nie ma kiedy. Czy wydaje się pani, że ta tradycja tych bali karnawałowych powoli zanika?
Tak mi się wydaje, że zwłaszcza u młodych to widać, bo kiedyś myśmy, jak byli młodsi, tośmy, wydaje mi się, że my więcej chodzili na jakieś takie spotkania, a teraz każdy zmęczony, nie ma czasu.
E, my już za starzy.
Tak.
No.
A dzieci chodzą, znajomi gdzieś chodzą?
Nie, raczej mo...
Wnuki się może bawią?
Nie, raczej nie, bo już to wszystko yy, żonate.
No, no jeszcze w tych latach to przecież jeszcze panie młodo, to może przecież zahulać coś.
Dobrze, czy pan się bawi podczas tego rocznego?
Ja nie, <laughs> ja się nie nadaję.
A ja się całe życie bawię, także mi karnawał jest niepotrzebny. Ale oczywiście, że się będę bawił, zwłaszcza w najbliższą sobotę, bo jest jubileusz Iglopolan i ponieważ kiedyś pracowałem w Domu Kultury na stanowisku kierownik działu muzycznego i byłem kierownikiem tej kapeli Iglopolanie i dzięki Iglopolanom zwiedziłem wiele państw europejskich. Rozwijałem swoje zainteresowania e, muzyką również ludową, grając na skrzypcach i śpiewając w tym zespole. I w tą sobotę będę się dobrze bawił, bo będę z nimi występował. Śpiewał swoje ulubione przyśpiewki lachowskie, czyli z, z miejsca, z którego pochodzę. Także na pewno ten karnawał będzie w taki sposób na ludowo przeze mnie y, specjalnie. Tak.
Ale tak yy, ogólnie, co się tańczy podczas tegorocznego karnawału?
Y, nie wiem, co się tańczy. Myślę, że tańczy się to, to co zawsze się tańczy. Znaczy naj, najczęściej chyba tańczą ludzie to, co potrafią. Mam nadzieję, że jak słyszą polkę, to tańczą polkę, a nie jakiegoś tam innego foxtrota. Ale myślę, że króluje pewnie walc, jak zawsze tango. To zależy, na jaki bal się udamy, bo jak pójdziemy na studniówkę, kiedy przygrywa orkiestra, młodzież pięknie ubrana, to tańczy się w parach. Wtedy nie można się wygłupiać, tylko trzeba udawać, że się coś w rytm muzyki nóżkami ładnie przebiera. A na dyskotekach pewnie młodzież szaleje po swojemu, także trudno powiedzieć, czy jest jakiś trend. Yy, wiem jedno, że w modzie w tym roku w karnawale obowiązują długie suknie.
Bo jak przygotowałem poloneza z młodzieżą na studniówkę, to się ich pytałem przede wszystkim, jak będą dziewczyny ubrane, bo to jest kwestia ustawienia odpowiedniej ręki. Wszystkie mi w większości mówi, mówiły, że będą miały długie suknie, więc widocznie taka moda, bo bywały studniówki, gdzie dziewczyny przychodziły w bardzo krótkich spódniczkach i miałem problem z ułożeniem poloneza, bo w tym takiej krótkiej spódnicy się poloneza źle tańczy. Także tu na pewno wiem, co w modzie obowiązuje w tym roku, a w tańcu pewnie to, co zawsze.
Pani Renko, czy się bawi gdzieś pani podczas tegorocznego balu karnawałowego?
Nie, nie, nigdzie się nie wybieram. Siedzę w domu.
A dlaczego? Czego pani się...
No nie umiem powiedzieć czego, no bo nie. No, no nie.
Nie chce się pani, czy nie ma siły, czy ochoty, czy mąż nie zaprosił?
Y, y, nie, mąż by zaprosił i siła by była i ochota, ale jakoś tak, no nigdy się nie bawiłam aż tak strasznie, więc nie jestem taka bardzo rozrywkowa, o tak może.
Czy nie wydaje się pani, że ta tradycja tych bali karnawałowych powoli zanika?
Y, tak, na pewno tak i chciałabym, żeby to były takie zabawy jak za mojej młodości, o takie, no ja wiem jakie. No a to teraz już nie ma takich, no to gdzie, no. No, chyba żeby jakieś wesele, no to i tak.
Czy bawi się pani gdzieś podczas tegorocznego karnawału? Chodzi pani na zabawy, imprezy?
No czasem chodzę, jak mam z kim.
Jak, co się tańczy podczas tegorocznego karnawału i co się należy ubrać? Jak się należy ubrać?
No myślę, że jakieś cekiny. Jak najbardziej są teraz na topie.
A co się tańczy?
No to zależy, na jaką imprezę gdzie idziemy.
Yy, czy ta tradycja takich bali karnawałowych zanika, czy dalej się ludzie młodzi bawią?
<clears throat> Raczej e, młodzi ludzie się bawią cały czas, więc ona nie zanika na pewno.
Czyli niezależnie od karnawału.
Tak, tak, ale e, może trochę już tak jest mniej tego, jak było kiedyś.
Chodzi dziś pani na jakieś imprezy?
Nie, nie chodzę nigdzie.
A dlaczego?
Bo po prostu sama jestem samotna. Nie ma, nie ma z kim, nie ma gdzie.
Aha, i...
Zresztą Dębicy to w ogóle nie ma gdzie iść.
Czyli ta tradycja bali karnawałowych zanika?
Ja wiem, czy zanika? Może w dużych miastach na pewno nie, ale w małych to zanika. Nic nie widzę. <laughs>
Gdzie się pani bawi podczas tegorocznego karnawału? Chodzi gdzieś pani?
Nie, nie chodzę, nie, nie.
Mhm. A czy wydaje się pani, że zanika ta tradycja tych bali karnawałowych?
To znaczy ja powiem tak, że w Dębicy to nie ma gdzie chodzić. Także
Że pan nie chodzi?
no nie chodzę, bo w Dębicy nie ma gdzie chodzić. Trzeba, żeby się zabawić, to trzeba gdzieś wyjeżdżać z Dębicy. Także.